Cześć, tutaj Y i w dzisiejszym odcinku będę oglądał film Prestige i powiem Ci, które sceny z tego filmu są prawdziwe, które nie i co o nich sądzę jako zawodowy iluzjonista. Ale co najważniejsze, w tym odcinku pozwolę sobie wyrazić moją opinię na temat tego, czy film Prestige był fajniejszy, czy może książka Prestige.
Which of you brave souls is willing to bind this lovely young woman?
Oczywiście to były takie czasy, w których wszyscy chcieli związać kobietę. Okropne czasy. Tutaj mamy naszą główną postać. W ogóle stop, mam bardzo ciekawe wtrącenie. Ten pan, moi drodzy, którego tutaj widzicie, który gra rolę tego magika, jest tak naprawdę prawdziwym magikiem. Był, bo niestety w dwa tysiące osiemnastym roku odszedł pan Ricky Jay. Człowiek legenda, legenda iluzji, facet, który też bardzo mocno starał się demaskować oszustów, którzy oszukiwali ludzi za pomocą iluzji, że mają jakieś supermoce i brali od nich pieniądze i wyłudzali inne jakieś tam rzeczy, więc generalnie legendarny człowiek. Sam fakt, że występuje w tym filmie iluzjonista prawdziwy, tam drugoplanowa rola, ale jednak świadczy już o tym filmie bardzo dobrze. No i tutaj mamy klasyczną iluzję Water Torture Cell. Co prawda w oryginale Houdini ją bardzo spopularyzował. Był wrzucany do tego akwarium do góry nogami. Jego nogi były zaczepione u góry. I to jest bardzo trudna iluzja, dlatego że faktycznie no, trzeba wytrzymać długo, jeśli chodzi o oddech. Nie dziwię się tam asystentowi, którego gra Michael Caine, że przygotowany był do tego, żeby rozwalić to akwarium. Mamy magika, który wygląda jak magik chiński, tylko w tamtych czasach, bo mówię o początku dwudziestego wieku, taka egzotyka chińska była bardzo kusząca dla widzów, dlatego <laughs> często amerykańscy magicy przebierali się i po prostu tworzyli postać, jakoby byli magami z Chin. Te chłopaki poszli pooglądać. I teraz, jeżeli się nie mylę, to pojawi on wielki słój z wodą i z rybką. Dokładnie. Słój, misa. Piękna iluzja. Potem też bardzo fajnie w filmie było pokazane, jak on to robi, ale to akurat y, musicie sobie obejrzeć film. I mamy słynną scenę z ptaszkiem. Ja muszę wtrącić, że ten film był niesamowity ze względu na to, że pokazywał na różnych płaszczyznach ilość poświęceń, jakie iluzjoniści są w stanie y, zrobić, żeby wykonać iluzję. Naprawdę i to prywatnych, i, i jeśli chodzi o ból, i jeśli chodzi o, tu w tym wypadku, zabicie zwierzęcia. Nie do końca prawdziwe, ale na pewno gdzieś tam w historii było. Ten dzieciak zaczyna płakać, że, że ptaszek został zabity. Co jest ciekawe bardzo, dzieci mają bardzo rozwiniętą intuicję i to nie chodzi o to, że dzieciak się przestraszył, że został zgnieciony ten ptaszek, tylko on po prostu na takiej płaszczyźnie nieświadomej domyślił, jak to jest zrobione. Oczywiście później w filmie też będzie pokazane, jak zrobić to <laughs> bez zabijania ptaka. I oczywiście znikanie, znikanie ptaka to jest klasyka, nawet nie potrzeba do tego żadnej klatki. Znikanie klatki to też klasyka. Możemy nawet wstawić tutaj taki fragment super wystąpienia Darcy'ego Oaka z amerykańskiego Mam Talent.
See? He's all right. He's fine. Look at him.
But where's his brother?
No i tutaj dzieciak zaorał. Myślę, że na pewno w pewnym momencie było tak, że, że w ten sposób się to robiło, bo to jest pójście po najmniejszej linii oporu. Ale mogę wam zapewnić, że w dzisiejszych czasach to w ogóle by nie przeszło, bo jest tak dużo innych pomysłów na to, żeby zrobić to bez skrzywdzenia. Nikt by tego się nie podjął. Czy patrzysz uważnie? Pyk. Piękne pojawienie monety. Ciekawy jestem tutaj, czy, czy aktor faktycznie się nauczył, czy tutaj podkładał ktoś rękę.
Closer. Never show anyone. They'll beg you and they'll flatter you for the secret, but as soon as you give it up, you'll be nothing to them.
Autor książki, Christopher Priest, on konsultował z wieloma iluzjonistami wiele rzeczy i tutaj w tym filmie też jest przekazane kilka takich mega ważnych idei na temat iluzji właśnie. Dlaczego się nie wyjawia iluzji? Tutaj jest pięknie powiedziane, że po prostu dla ludzi jak już zdradzisz sekret, to będziesz nikim, to nie będzie fajne, nie będzie ciekawe i to jest prawda. Wielu ludzi myśli, że my magicy nie zdradzamy sekretów, bo jest jakiś zakaz, jakaś gildia magów. Nie ma czegoś takiego. No i łapanie kuli, gruby temat. W historii iluzji to jest iluzja, z powodu której największa ilość iluzjonistów umarła. Mimo tego, że są metody, no to jednak jest wystrzeliwany yy, pistolet, więc jest to niebezpieczne.
No, no, not there. Shoot me here. Don't. Oh!
How's that?
That's very good. Tell me how you do it.
<laughs> To jest takie, zawsze na początku związków magików jest. Powiedz, jak to zrobiłeś. Nie mogę powiedzieć.
Misdirection.
Ładna asystka jest najefektywniejszym sposobem odwracania uwagi. I mamy Scarlett Johansson. Po pierwsze, tutaj jest taki mały błąd, odwracanie uwagi to nie jest najlepsza metoda na to, żeby mieć pewność, gdzie widz patrzy. Powinno się mówić o kierowaniu uwagi. Ja jestem akurat mega przeciwnikiem takiego seksistowskiego podejścia do kobiet. Myślę, że to jest bzdura troszeczkę przez, przez środowisko wymyślona. I myślę, że to nie ma żadnego znaczenia dla iluzji, jeżeli iluzja jest dobra. A asystentki często wykonują dużo cięższą pracę niż iluzjoniści, więc mam nadzieję, że będzie się powoli od tego odchodziło. Albo szybko. Romantyczna scena. To oczywiście znam, to, to nawet wam mogę pokazać.
To open myself to such a relationship.
Obrączka i fiu, fiu, fiu. Także można, zdecydowanie można zrobić tę iluzję. Lecimy <laughs> dalej.
Only if I teach you how to read.
O, tutaj, tutaj już profesor jest w więzieniu.
They're just stupid tricks, right? Haven't helped you get out of here, have they? Well, can't you undo real locks, Professor?
<laughs> To jest śmieszne, bo akurat lockpicking, czyli otwieranie zamków, to jedna z dziedzin iluzji.
Open my hand, get your attention, ask, are you watching closely? Maybe a magic word or two.
And then I'll be gone.
O, i piłka znika. Raz, dwa, trzy. I oczywiście on zrobił dokładnie to samo, tylko tutaj udał, że się pomylił, po to, żeby właśnie odwrócić uwagę tego strażnika i odpiął sobie jedną z kajdanek i go przypiął.
And then I'll be gone.
What you're about to see is considered safe.
To jest w ogóle piękny obraz z tymi drzwiami. W ogóle idea takiego, takiego teatralnego teleportowania się, no gdybym miał to zrobić, zrobiłbym to dokładnie tak samo. Powiem tak, no to wszystko jest możliwe i nawet jest to wyjaśnione w tym filmie. Mm, trzeba mieć <laughs> jakby duplikat samego siebie, no ale później w filmie będzie temat klonowania, więc już, już, już to jest niemożliwe. I to jest w ogóle główny, finałowy motyw tego filmu, w którym on się przeteleportuje, ale tak naprawdę posiadł możliwość klonowania się. I to jest piękny motyw tego filmu, w którym naprawdę historyczne iluzje, iluzje, które te, takie prawdziwe i pokazywał też ten film mega dużą obsesję iluzjonistów, przechodzi w taką lekką fantastykę. Ja w ogóle uwielbiam takie filmy. A jeśli chodzi o książkę, w książce to troszeczkę inaczej się zakończyło i faktycznie był ten temat y, też klonowania się. Książka to tak naprawdę są cztery te pamiętniki, które się przewijały przez film i przez to, że to są cztery po kolei pamiętniki, ona jest troszeczkę nudna, więc moja odpowiedź na to, czy książka była fajniejsza, czy film, to jeden z rzadkich przykładów, kiedy wydaje mi się, że film był po prostu fajniejszy, oni tam wiele rzeczy dopracowali, dramaturgia końcówki filmu nieznacznie wzrosła. Jeżeli jesteście zainteresowani iluzją, chcielibyście się uczyć iluzji, to zapraszam do mojej szkoły magii na darmową lekcję. Link jest w opisie. Jeżeli chcielibyście pozostać ze mną w kontakcie, dowiadywać się, co tam u mnie i tak dalej, jeżeli, jeżeli będę robił jakieś pokazy, to koniecznie wyślijcie mi es em es a na ten numer i po prostu będziemy w kontakcie. Widzimy się już w kolejną sobotę. No i jak zwykle pozostańcie magiczni.